Szczęść Boże, ksiądz Łukasz Piórkowski. Zapraszam Państwa na program Pokój Tobie Polsko. W tym roku mija czterdziesta rocznica drugiej pielgrzymki Jana Pawła drugiego do ojczyzny. Pielgrzymki, która niewątpliwie przyczyniła się do tego, że dziś możemy żyć w wolnej Polsce.
W dniu dzisiejszym pragnę w szczególny sposób błogosławić Pana, wpisując Matkę Urszulę Ledóchowską w poczet błogosławionych. Pozostawiamy ją Kościołowi w Polsce i Zgromadzeniu Sióstr Urszulanek na chwałę Bożą, ku podniesieniu dusz ludzkich i wiecznemu ich zbawieniu.
Ojcu Świętemu szczególnie zależało na tym, aby odwiedzić archidiecezję poznańską, z którą związana była Urszula Ledóchowska. To właśnie tam, w trakcie pielgrzymki w osiemdziesiątym trzecim roku, ogłosił ją błogosławioną. Była to jednocześnie pierwsza beatyfikacja na ziemiach polskich.
W niej właśnie łączy się i miłość do Boga z miłością do drugiego człowieka, z miłością do ojczyzny, czyli do tego miejsca, w którym ja żyję. Ona na przykład mówiła, że modlitwa to nie tylko poświęcanie czasu na to, żeby być z Bogiem i żebym ja się lepiej poczuła, ale modlitwa, która prowadzi mnie do tego, że ja wychodzę do drugiego, że ja zauważam jego potrzeby.
Matka Urszula była przede wszystkim dla mnie osobiście taką bardzo zwyczajną świętą, która urodziła się w Austrii, wiemy, jej tato był z pochodzenia Polakiem, mama była Szwajcarką. W takiej rodzinie naprawdę bardzo zasłużonej też dla Polski, ale też w takiej wielopokoleniowej i uczącej się życia i wiary w Boga od samego początku. Matka Urszula sama powiedziała, że na kolanach Świętej Matki wychowują się święci, podkreślając rolę rodziny, swojej rodziny w jej wychowaniu i w kształtowaniu też jej charakteru. Wstąpiła do Urszulanek w Krakowie, gdzie była niezwykłą wychowawczynią, nauczycielką, takim pedagogiem, który myślę, że może być dla nas teraz wzorem.
Pan Bóg pociąga więzami ludzkimi i to widać w życiu świętej Urszuli, bo to, że siostry z klasztoru krakowskiego pojechały za nią do Krakowa, to, że wiele dziewcząt przez nią wychowywanych później zostało urszulankami, to pokazuje, że ta relacja z drugim człowiekiem, mniej lub bardziej świętym, ale człowiekiem, dla którego Bóg jest pasją, jest kimś ważnym, że ta relacja pociąga.
Pochylała się nad każdym indywidualnie. Oczywiście no to jest, myślę, że cecha świętych ludzi, którzy potrafią właśnie w taki sposób żyć, żeby każdy myślał, że jest najważniejszy w tym momencie i ona tak też robiła. Kiedy wyjechała do Petersburga na zaproszenie księdza ze szkoły, ponieważ tam był dość duży problem, to można powiedzieć, że rozpoczyna się historia trochę już inna. Później wybucha wojna, nie może zostać w Rosji, ponieważ jest austriacką poddaną i przemierza kraje skandynawskie i tam już pragnie bardzo wrócić do Polski i można powiedzieć, że chce być po prostu u siebie. Ale okazuje się, że jest trudno wrócić do Krakowa. Po dość dużych zawirowaniach postanawia założyć zgromadzenie sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, potocznie zwanych Urszulankami Szarymi. I tak zaczyna się już historia tego nowego zgromadzenia, to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Była pierwszą przełożoną generalną, ale też założycielką tego nowego zgromadzenia i matka posyłała siostry od razu do pracy właśnie z dziećmi, z młodzieżą i kładła taki duży nacisk na osoby poszukujące i potrzebujące. Więc jakby ten charyzmat jest bardzo szeroki i właściwie mieścimy się we wszystkich ramach, tam gdzie świat też oczekuje pomocy, ale też gdzie, no, gdzie są ludzie, którzy y, chcą, żeby Pan Bóg też był dla nich ważny i szukają Pana Boga, czasami nawet o tym nie wiedząc. Przez dziewiętnaście lat do naszego zgromadzenia wstępuje prawie osiemset dziewcząt. W trzydziestym dziewiątym roku, przed samą wojną, matka Urszula umiera. Na jej pogrzebie są tłumy i właśnie już jest takie hasło, że zmarła święta. Święty Jan Paweł drugi wiedział, że to jest taka osoba, która może być wzorem dla innych. Cały czas mówił, że charyzmat Matki Urszuli jest taki nowoczesny, a jednocześnie taki zwyczajny. I ja tak sobie myślę, czytając te wszystkie wypowiedzi, że on po prostu wiedział, że to jest naprawdę ważna osoba i chciał, żeby tę Polkę poznał cały świat i dlatego zależało jemu na beatyfikacji. Przede wszystkim pokazał historię Matki Urszuli i jej rodziny. Takie ogromne zaangażowanie społeczne, ponieważ wiemy, że ta pielgrzymka była bardzo bogata w nauczanie w ogóle i bardzo długa też. I tutaj papież pochylił się nad tym, że Kościół, dając nam Matkę Urszulę, też daje nam tak naprawdę całą rodzinę niezwykle zaangażowaną w polskość, bo przecież ona mówiła bardzo dużo o Polsce, też pracowała w Komitecie Odbudowy Polski. Ja myślę, że to była też taka zachęta do zatrzymania się nad tym, Co nam zostawiają święci i co pokazują sobą, ale też swoim nauczaniem i takim codziennym postępowaniem. To nie były jakieś słowa o nadzwyczajnych jej czynach, tylko właśnie o tej zwyczajności, w której rodziła się świętość.
Nie możemy nakładać kalki, że będę żyła tak jak święta Urszula, bo to się nie da, czy jakikolwiek inny święty. Mogę zaczerpnąć od tego świętego coś, co mnie buduje, coś, co mnie przemienia, coś, dzięki czemu ja, poznając tego świętego, może stanę się trochę lepszym człowiekiem. I jeżeli święta Urszula mówiła, że święty to przyjaciel, brat kochający, no to mogę tego świętego poprosić o to, by on wspierał mnie w moim codziennym życiu, tu i teraz, w tym, żebym była otwarta na te potrzeby, które przede mną Pan Bóg stawia.
Spotykając się też z dziećmi czy z młodzieżą, staram się pokazać w ogóle, że świętość jest naprawdę czymś bardzo prostym. To nie jest łatwe teraz, kiedy wiadomo, że świętość, no, można powiedzieć, jest mało popularna, ale jednak ludzie wracają do tego. Moje dzieciaki, moi uczniowie bardzo lubią, i to jest właśnie ciekawe, życiorysy świętych, porównując swoje życie, ja lubię takie ich etapy, że kiedy miała jedenaście lat święta Urszula robiła to, to i to, a co my teraz robimy? I okazuje się, że bardzo wiele rzeczy da się nałożyć, tak? Tylko jesteśmy nieświadomi, że tak naprawdę no, wszyscy dążymy do świętości. Niektórzy dojdą szybciej, inni może trochę wolniej, ale najważniejsze jest to pokazanie, że to nie jest taki luksus dla wybranych, tylko dla każdego z nas jest to zadanie.
Ile w nas pozostało z tego, co przekazali nam święta Urszula i święty Jan Paweł drugi? Jak dziś ich rozumieć? Zapraszam na dyskusję, którą poprowadzą ksiądz Robert Woźniak i ksiądz Damian Wąsek.
Wydaje się, że jednym z ciekawszych wydarzeń podczas tej pielgrzymki i dla mnie najmniej oczywistym była beatyfikacja Urszuli Ledóchowskiej.
Czemu najmniej oczywistym?
No bo jakoś chyba sam papież nawet nie za bardzo o tej Urszuli mówi podczas tej beatyfikacji, jedzie do tego Poznania, żeby ją beatyfikować. A generalnie ona tak na pierwszy rzut oka najmniej pasuje do całej reszty. Ona jest trochę z innego świata.
Ciekawe, papież nie mówi tego w swojej homilii, ale w brewiarzu do dzisiaj mamy tekst z Urszuli o tym duszpasterstwie uśmiechu. Mówi, uśmiechajcie się, niech waszym narzędziem duszpasterzowania będzie uśmiech. To mnie bardzo przekonuje. No to jest przede wszystkim, wydaje mi się, że on ją tutaj włącza ze względu na te ideały wychowania.
Jak najbardziej pozytywny obraz wychowania. Nie wychowujemy przez karę, ale przez uśmiech, przez zachętę, przez stwarzanie szans, przez budowanie środowiska. Bo gdy popatrzymy sobie na Urszulę, to ona potrafiła budować środowisko wychowawcze, ale może dlatego, że sama wyrosła w dobrym środowisku, w tej swojej rodzinie. To jest chyba z biograficznych wątków najczęściej z tych wszystkich beatyfikacji o historii życia przodków papież mówi w przypadku Ledóchowskiej, bo mówi o jej siostrze, która już wcześniej została wyniesiona na ołtarze przez Pawła szóstego.
Matka Czarnej Afryki, misjonarka.
Dokładnie. Mówi o bracie, który był generałem jezuitów.
Niesamowicie ważny człowiek w historii Towarzystwa Jezusowego. Zbudował kurię generalną na Borgo Pio, zbudował yy, i w ogóle stworzył Instytut Biblijny, zwany Biblicum, i instytut zajmujący się studiami nad Wschodem chrześcijańskim Orientale.
Jeśli dobrze pamiętam, ostatni Polak na tym stanowisku jezuitów.
Na pewno jeden z największych generałów jezuitów. To nie ulega wątpliwości właśnie Polak.
Chociaż sam papież mówi, że na Urszulę największy wpływ miał stryj, który był prymasem Polski, który bardzo mocno walczył o polskość, polskość religijną i później był prefektem Kongregacji do Spraw Krzewienia Wiary.
Tak, co, co znowu łączy z Matką Czarnej Afryki, tak?
Tylko u niego też to podejście do misji, ta wrażliwość ewangelizacyjna, tak jak i u siostry Urszuli, nie wzięła się znikąd. Ta rodzina musiała coś w sobie mieć.
Tak, no i widzisz, tu się właśnie otwierają dwa wątki. Jeśli papież potem w Krakowie podsumowuje tym słynnym stwierdzeniem, w zasadzie wydaje się, że to jest jego lekarstwo na komunizm i na ten stan wojenny, który ludzie przeżywają. Mówi o tym poszerzeniu osobistego kręgu wspólnoty świętych w Polsce, to znowu wydaje mi się, że właśnie z, z Urszuli chce wyciągnąć te dwie rzeczy. Wychowanie i rodzinę. Papież rodziny przecież, tak go nazywa papież Franciszek przy, przy kanonizacji, mówiąc, że będzie patronem rodzin Jan Paweł drugi. On to głęboko czuł, że, że, że rodzina powinna mieć nie tylko zaplecze, ale w istocie, w swoim D N A powinna być strukturą, powinna być wspólnotą wokół Chrystusa. I jak to się dzieje, to po prostu ta świętość na zasadzie drożdży, ona wyrasta jeden z drugiego. Oni się motywują, dopingują, pomagają sobie.
I to nie tylko o świętość chodzi, ale na którymś z poprzednich wystąpień słyszymy też słowa papieża, że od jakości rodziny będzie zależała jakość Polski. Bo tam jest ta cała triada: jednostka, rodzina, społeczeństwo.
Tak.
I ona się powtarza kilka razy w różnych konfiguracjach. I teraz co jest spoiwem jednostka, rodzina, społeczeństwo?
Nie może być inaczej.
Spoiwem jest zaufanie, które rodzi się wtedy, gdy jest prawda.
I dla niego na takich wartościach powinien być też oparty dialog. I co ciekawe, on właśnie o tym nawet mówi do władz Polski. Mówi, to co zaczęliście robić, to jest dialog, który może być fundamentem nowej, lepszej Polski.
Próbował dotrzeć do nich nie na zasadzie łajania, to też by nie przyniosło żadnego skutku pozytywnego, tylko jakby takiej próby pokazania, że próbuje zrozumieć. Ale także w ten sposób potrafił przemycić właśnie tą myśl o dialogu, który dzisiaj tak niektóre środowiska, im się bardzo nie podoba ta idea dialogu. On w ten dialog głęboko wierzył, ale oparty na prawdzie, ale oparty na prawdzie. To jest bardzo mocny akcent także jakby w całym tym horyzoncie politycznym tej pielgrzymki.
Tylko tam przy Ledóchowskiej faktycznie on zwraca uwagę na jej rodzinę, a jednocześnie mamy osobę, która bardzo mocno angażowała się w budowanie środowiska wychowawczego. Czy patrząc z dzisiejszego punktu widzenia, można mówić o pełnym wychowaniu bez rodziny?
Nie, no dla mnie te tematy się zazębiają i dlatego, dlatego naprawdę uważam, że pielgrzymka osiem trzy nie straciła nic na swojej, ze swojej wagi, pomimo tego, że tak dramatycznie zmienił się kontekst. Bo tego nie wolno nam powiedzieć. Jesteśmy w zupełnie innej Polsce, także dlatego, że tam nie było wolności, albo była... Bar... To jest złe powiedzenie, bo wolność jest w ludziach, wolność jest w nas. A więc nie było tej zewnętrznej, politycznej wolności.
Suwerenności, można by powiedzieć.
Tak. I ani suwerenności, ani wolności. Dzisiaj błędem jest mówić, że my nie żyjemy w świecie, który jest wolny, że nie tworzymy społeczeństwa, które jest wolne w tym znaczeniu politycznym, ale problemy mamy to same. Może nawet większe problemy z rodziną, także z jej sekularyzacją.
No ale jeśli zniewolenie, zniewolenie łączymy z grzechem, to ten problem braku wolności będzie zawsze.
Poznań, Poznań współczesny, miasto wielkiej tradycji, miasto, które wyznacza w życiu narodu szczególny styl budowania wspólnego dobra.
Mamy tam jeszcze w kontekście tej beatyfikacji cały pasus na temat Poznania, gdzie papież dotyka dokładnie samego Poznania, miasta Poznania, gdzie on mówi, to jest z jednej strony wielka kolebka polskiego chrześcijaństwa, kultury, Gniezno, cały ten teren.
Miasta, Poznania, tak.
Z drugiej strony bardzo mocno dotknięty cierpieniem i krzyżem. Mówi i o drugiej wojnie światowej i o pięćdziesiątym szóstym.
Cześć.
Ale mówi jednocześnie, to było miasto, które zawsze potrafiło jednoczyć wokół pewnych idei, budować dialog. To było miasto, które może budowało ten dialog dzięki temu, że miało wysoką kulturę akademicką, uniwersytecką, która sprzyjała budowaniu takiego dialogu.
Po wiekach jesteśmy tutaj świadkami pracy tylu pokoleń. Był czas, że w dziewiętnastym wieku musieli się zmagać o utrzymanie swego warsztatu pracy tej ziemi wielkopolskiej, którą zaborcy usiłowali wynarodowić. Z tamtych to czasów pochodzi tradycja głębokiego związania z ziemią, tradycja racjonalnej uprawy roli i tradycja organizacji społecznej, która zabezpieczała polski stan posiadania. Symbolem nieustępliwej obrony podstawowych praw Polaka i rolnika stał się wóz drzymały.
I na pierwszy rzut oka ten Poznań nie ma z tą Ledóchowską nic wspólnego. Ale gdy się popatrzy tak szerzej, to wtedy widzimy i ten Poznań w tym kontekście, i to rolnictwo, o którym on też mówi, bo tam akurat też ma cały fragment chwalący rolników.
Wychowanie. Myślę, że on tam też mówił konkretnie bardzo, z tej perspektywy uniwersalnej, do, konkretnie do rolników.
Ale to dlatego, że on chciał gdzieś docenić w tej pielgrzymce różnych ludzi, różnej pracy. Dlatego mówił na lotnisku, wtedy gdyś spotykał się z Matką Bożą Piekarską, o tych, którzy pracują w przemyśle. Mówił o akademikach wtedy, gdy odbierał honoris causy na K U L-u czy w Krakowie, a tam mówił o rolnikach.
Ale czy też nie jest prawdą, że on już wtedy nas uczulał, jeszcze przed odzyskaniem wolności, na to, żebyśmy nie wpadli w pokusę zamieniania pracy na bogacenie się?
No tak, ale to jest już ten wątek, który poruszaliśmy wtedy, gdy mówiliśmy o Polsce, że nie chodziło o zdobywanie pieniędzy, tylko o pewien etos.
Ale chyba nie dość nigdy przypominać o tym.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nowy odcinek już w kolejnym tygodniu. Z Panem Bogiem.